Gdzie my z znajdujemy? My z miasteczki, w miasteczku Pakość w Polsce. Tutaj znajduje się taka kalwaria, gdzie jest różne stojania chresnoidorowe, na tylko 14, ale jeszcze na bardzo większe. Takich stojań, kapliczok, I my właśnie znajdujemy się przed od niej z takich stojań. Dwa nabożeństwia: śmierć, rozziępienie i Jezusa na krzyżu. Co my to zrobiliśmy? My przyjechaliśmy widzieć moje rodziny, strony, de. Ja na rody daleko z Wity, cztery kilometry. Czytusydnią moja parafia i ja zabrąłem z sobą imowodzi. Co możesz skadacie po prochresnym drogą? Podczas, Hres, podczas Wielkiego Postu maty macie jakiś taki osobliwy modlitwę, jakiej może wam pomóc przeżyć ten czas Własne to może być kresna droga drogę e, podczas tych rozdumów pro Isusa nie jest jakiś jakieś przeżywania sentymentalne z tego czasu, emocjonalne ale żeby to były jakieś zadumy pro nasze życie pro ce, e, czy no, na ile moje życie, rany Jezusa, na ile ja swoimi postępami, swoim powodzeniem no, też to, co wybyło się. Ale też no, buty matką wdzięczną, że Chrystos oddawał za ciebie swoje życie, że On na, na chrzest właśnie za powodu tego, nas uratować, żebyśmy mogli być Bożymi dziećmi, że to jest przejaw Bożej lubowi że, że Bóg dał swojego Syna, wydał go za nas, że jego, przez jego śmierć i w my możemy mieć dar nowego życia, możemy mieć dar pobaczenia naszych grzechów i, i możemy własne radzić nowym, nowym życiem.